Mam na imię Agnieszka, mam czterdzieści jeden lat. Od dwunastu lat jestem matką dziewczynki, która nadała sens mojemu życiu, Zosi. Nie było lekko. Ojciec Zosi odszedł jeszcze zanim się urodziła, zostawiając mnie z pustką i odpowiedzialnością, której nie byłam wtedy gotowa się podjąć. Ale zrobiłam to. Dla niej. I nigdy tego nie żałowałam. Zosia to dziecko ciche, wrażliwe, wyjątkowo empatyczne. W szkole uchodzi za wzorową uczennicę, a nauczyciele często podkreślają jej dojrzałość emocjonalną, która nie przystoi jej wiekowi. Nigdy nie sprawiała kłopotów, nigdy nie wymagała więcej niż mogłam jej dać. Właśnie dlatego zabolało mnie to, co się wydarzyło tamtego dnia. Siedziałam przy kuchennym stole, przeglądając korespondencję, gdy natknęłam się na elegancką kopertę z tłoczonym inicjałem K. Już po chwili wiedziałam, moja siostra, Katarzyna, w końcu podjęła decyzję o ślubie ze swoim narzeczonym, z którym była związana od lat. Mimo różnic między nami, zawsze życzyłam jej szczęścia. Uśmiechnęłam się lekko, otwierając zaproszenie. Ale mój uśmiech zgasł równie szybko, jak się pojawił. Agnieszko, z ogromną radością zapraszamy cię na nasz ślub i przyjęcie weselne, które odbędzie się, zaczęłam czytać. Wszystko brzmiało normalnie, do momentu, aż dotarłam do małej notatki pod spodem. Z uwagi na charakter uroczystości i ograniczoną liczbę miejsc, zaproszenie nie obejmuje dzieci. Zamarłam. Zosia? Nie może przyjść? W jednej chwili poczułam, jak coś ściska mi gardło. Przez chwilę próbowałam racjonalizować sytuację, może to ogólna zasada, może nikogo z dzieci nie zapraszają. Ale wiedziałam, że to nieprawda. Mój kuzyn wspominał kilka dni wcześniej, że jego dzieci dostały specjalne zaproszenia z miejscem przy stole. Czyli to była decyzja świadoma. Moja córka została wykluczona. Świadomie. Nie byłam w stanie tego pojąć. Zosia zna Katarzynę od zawsze. Na każdej rodzinnej uroczystości trzymała się jej blisko. Przynosiła jej laurki, pomagała przy ciastach, słuchała jej historii z podróży. Zawsze mówiła o niej z zachwytem. A teraz była nie dość ważna? Nie podniosłam słuchawki. Nie napisałam żadnej wiadomości. Po prostu wzięłam głęboki oddech, złożyłam zaproszenie i schowałam je do szuflady. Kilka godzin później odpisałam jedynie. Dziękuję za zaproszenie. Niestety nie będę mogła uczestniczyć w uroczystości. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Bez wyjaśnień. Bez wyrzutów. Cisza mówiła więcej niż słowa. Tego wieczoru Zosia wróciła ze szkoły, rzuciła tornister w kąt i z uśmiechem zapytała. Mamo, ciocia Kasia naprawdę wychodzi za mąż? Dostałaś już zaproszenie? Zatrzymałam się na chwilę.
W głowie mi dudniło. Spojrzałam jej w oczy. Czyste, ufne, pełne dziecięcej radości. Tak, kochanie. Dostałam. I my też tam będziemy, prawda? Zapytała z entuzjazmem. Wzięłam głęboki oddech. Nie tym razem, Zosieńko. Jej brwi się zmarszczyły. W oczach pojawiło się niezrozumienie. Pytanie zawisło w powietrzu, choć nie padło z jej ust. Dlaczego? Zmieniłam temat. Nie miałam siły odpowiadać. Nie wtedy. Nie tak. Przez kolejne dni zastanawiałam się, co tak naprawdę mną kierowało: ból, wstyd, czy może rozczarowanie. Bo przecież nie chodziło tylko o mnie. Gdyby to mnie wykluczono, może machnęłabym ręką. Ale moja córka? Jak można uznać, że dwunastoletnia dziewczynka, która nikomu nie wadzi, jest nieodpowiednia, by uczestniczyć w święcie rodziny? Nie mogłam tego zrozumieć. Ale nie musiałam. Wystarczyło, że postanowiłam, że nie będziemy brały w tym udziału. Że dla dobra Zosi nie pozwolę jej stanąć naprzeciw tej odmowy tak chłodnej, tak bezdusznej. W głębi duszy czułam, że ta decyzja coś zmieni. Że to nie będzie koniec, a raczej początek czegoś większego. Bo choć wtedy jeszcze tego nie wiedziałam. Zbliżało się Boże Narodzenie. A wraz z nim odpowiedź, której Katarzyna się nie spodziewała. Minęły trzy dni od chwili, gdy zdecydowałam, że nie pójdziemy na ślub Katarzyny. Trzy dni, które przeciągały się jak tygodnie, nasycone ciszą, która miała swoją własną wagę. W każdym kącie domu, w spojrzeniu mojej córki, w moim własnym odbiciu w lustrze, ta cisza była obecna. Nie powiedziałam Zosi prawdy. Nie umiałam. Nie potrafiłam zmusić się do tego, by wyjaśnić dwunastoletniemu dziecku, że ktoś, kogo uważała za bliskiego, uznał ją za niewartą zaproszenia. Jak mam to wytłumaczyć, nie raniąc jej serca? Ale dzieci mają dar wyczuwania rzeczy, o których się nie mówi. Któregoś wieczoru, gdy siedziałyśmy razem na kanapie, oglądając cichy film familijny, Zosia nagle zapytała. Mamo, czy ja zrobiłam coś złego cioci Kasi? Odwróciłam głowę. Jej głos był cichy, pozbawiony oskarżenia, lecz pełen niepokoju. Dlaczego pytasz, kochanie? Bo jeśli nic złego nie zrobiłam, to dlaczego ona nie chce, żebym była na jej ślubie? Nie odpowiedziałam od razu. Wzięłam ją za rękę. Jej małe palce splotły się z moimi. Czułam, jak drży. Wiedziałam, że nie mogę już dłużej ukrywać. Zosiu, czasem dorośli podejmują decyzje, które nie mają sensu. I czasem te decyzje ranią najbardziej tych, którzy na to nie zasługują. Ale to nie twoja wina. Ani trochę. Zamilkła na chwilę, a potem wyszeptała. Czy to dlatego nie idziemy na ślub? Skinęłam głową.
Nie musiałam mówić nic więcej. Dobrze, powiedziała cicho. Nie chcę iść tam, gdzie mnie nie chcą. Zacisnęłam powieki, czując, jak łzy gromadzą się pod powiekami. Moja córka, taka młoda, a już zmuszona rozumieć rzeczy, których nie powinno się pojmować w jej wieku. W kolejnych dniach atmosfera w domu była spokojna, lecz napięta. Zosia wróciła do swoich codziennych zajęć szkoły, książek, rysowania. Ale w jej oczach pojawił się nowy cień. Nie była smutna. Była dojrzalsza. I to bolało najbardziej. Tymczasem moja matka, Barbara, zadzwoniła do mnie dwa razy. Za pierwszym razem zostawiła wiadomość. Agnieszko, mam nadzieję, że dotarło do ciebie zaproszenie od Katarzyny. Wiem, że niektóre rzeczy mogły cię zaskoczyć, ale to tylko formalność. Zadzwoń, proszę. Nie oddzwoniłam. Za drugim razem odebrałam, ale rozmawiałam oszczędnie. Mamo, nie wybieram się na ten ślub. Ale dlaczego? Zdziwienie w jej głosie nie było szczere. Przecież to rodzina. Nie można się tak obrażać o szczegóły. To nie szczegół, mamo. To moja córka. Po drugiej stronie zapadła cisza. A potem westchnienie. Katarzyna miała swoje powody. Chciała ograniczyć dzieci, żeby nie robiły hałasu, żeby było bardziej elegancko. Przecież chyba rozumiesz? Zacisnęłam szczękę. Rozumiem tylko jedno, że dla niej moja córka była niewygodna. A skoro tak, to ja też nie mam tam czego szukać. Barbara nie próbowała dalej. Rozłączyła się, mówiąc chłodno. Jak chcesz. Ale potem nie żałuj, że odwracasz się od rodziny. Tamtej nocy długo nie mogłam zasnąć. Leżałam w łóżku, wsłuchując się w spokojny oddech Zosi z pokoju obok. Myślałam o tym, jak niewidzialne rany stają się dziedziczne. Jak jedno niedopowiedziane odrzucenie może zbudować mur, którego nie da się już przeskoczyć. Czy popełniłam błąd, że nie walczyłam? Czy powinnam była zadzwonić do Katarzyny i domagać się wyjaśnień? A może właśnie w tej ciszy był mój protest, silniejszy niż wszystkie słowa? W piątek po południu odebrałam maila. W temacie lista gości, potwierdzenie obecności. To było przypomnienie od wedding plannera, wysłane do wszystkich zaproszonych. Zimny, oficjalny formularz z pytaniem, czy potwierdza pani swoją obecność? Zamknęłam laptopa bez odpowiedzi. Nie musiałam nic już potwierdzać. Wszystko zostało powiedziane w milczeniu, którego echo Katarzyna zrozumie później. Ale zanim to się stanie, czekało nas jeszcze jedno wydarzenie. Bo wkrótce miały nadejść święta. A ja już wtedy wiedziałam, że coś się zmieni.
Grudzień nadszedł cicho, jakby nie chciał budzić starych ran. Ulice rozbłysły lampkami, witryny sklepów przyciągały wzrok dziecięcymi marzeniami, a w powietrzu czuć było zapach cynamonu, goździków i oczekiwania. Ale w moim domu świąteczny nastrój musiał zostać odbudowany od podstaw. Zosia, jak co roku, zaczęła rysować swoje kartki świąteczne. Zawsze robiła ich kilka dla mnie, dla babci, dla pani od matematyki, dla sąsiadki z drugiego piętra. Zatrzymała się, kiedy doszła do kartki dla Katarzyny. Mamo, czy w tym roku też mamy jej coś przygotować? Zawahałam się. Wiedziałam, że każda odpowiedź będzie czymś więcej niż tylko decyzją o wysłaniu kartki. Nie, Zosiu. W tym roku zrobimy coś innego. Skupimy się na tych, którzy są z nami naprawdę. Pokiwała głową powoli. Nie zapytała więcej. I ta zgoda bolała mnie bardziej niż jakikolwiek sprzeciw. Zbliżała się Wigilia. Choć od lat świętowaliśmy ją w domu mojej matki, w tym roku podjęłam inną decyzję. Po raz pierwszy od wielu lat postanowiłam spędzić ją tylko z Zosią. Bez sztucznych uśmiechów, bez udawania, że wszystko jest w porządku, bez tłumaczenia, dlaczego moja córka nie jest wystarczająco elegancka, by siedzieć przy wspólnym stole. Rozpisałam listę zakupów. Wyjęłam przepis na barszcz czerwony, który pamiętałam z dzieciństwa. Zosia upiekła pierniczki, w których było więcej lukru niż ciasta. Przystroiłyśmy mieszkanie skromnie, ale ciepło. Na oknie zawisły papierowe gwiazdki, które Zosia robiła z takim zapałem, jakby od tego zależał nasz świąteczny cud. dwudziestego pierwszego grudnia odebrałam telefon. Na wyświetlaczu Katarzyna. Nie odebrałam. Po prostu nie miałam siły słuchać głosu, który niedawno uznał, że moja córka nie zasługuje na miejsce w jej najważniejszym dniu. Po kilku minutach przyszedł S M S. Mogę wiedzieć, czy planujesz przyjechać na Wigilię? Mama się denerwuje. Nie odpisałam. Tego samego dnia wieczorem zadzwoniła mama. Agnieszko, czy ty naprawdę nie zamierzasz przyjść? Jej głos był spięty, jakby już znała odpowiedź. Nie, mamo. Zostajemy w domu. Ale przecież zawsze byliśmy razem. Takie rzeczy się nie zmieniają przez jedno nieporozumienie. Zamknęłam oczy. Nieporozumienie. Tak to widziała. Jakby odmowa wobec mojego dziecka była pomyłką językową. To nie jest nieporozumienie. To wybór. I ja również dokonuję swojego. Usłyszałam ciężki oddech po drugiej stronie. Czyli przez twoją urażoną dumę rozbijasz rodzinę?
Poczułam zimno przebiegające po plecach. Nie, mamo. Ja tylko nie pozwalam, żeby moje dziecko było poniżane w miejscu, które powinno być dla niej bezpieczne. Nie kontynuowała. Rozłączyła się bez słowa. dwudziestego trzeciego grudnia, po południu, otrzymałam wiadomość e-mail. Tym razem od samej Katarzyny. Krótka, chłodna. Jeśli zamierzasz urządzać teatr na święta, to przynajmniej miej odwagę powiedzieć wprost, co cię boli. W przeciwnym razie nie licz na moje zrozumienie. Siedziałam przy biurku z kubkiem herbaty w dłoniach, wpatrując się w te słowa. Czy naprawdę myślała, że to teatr? Że cisza, którą wybrałam, była próbą manipulacji? Zosia weszła do pokoju z nową bombką, zrobioną z filku i koralików. Uśmiechnęła się. Gdzie ją powiesić? Wskazałam miejsce tuż obok aniołka z papieru. Tutaj będzie idealnie. I wtedy zrozumiałam. W tym wszystkim nie chodziło już o Katarzynę. Nie chodziło o przeszłość. Chodziło o przyszłość Zosi. O stworzenie dla niej takiego świata, w którym miłość oznacza także granice. I że czasem największym darem, jaki możemy dać naszym dzieciom, jest pokazanie im, jak się bronić nawet milczeniem. Wigilia nadeszła. Na stole stał barszcz, uszka, kapusta z grzybami. Były też pierniczki, które przypominały bardziej bajkowe stwory niż tradycyjne ciasteczka, ale smakowały najlepiej na świecie. Zosia zapaliła świecę. W tle grały kolędy, cicho, jakby nie chciały zakłócać spokoju, który unosił się w powietrzu. Spojrzałam na córkę. Jej oczy błyszczały od światła świec i czegoś jeszcze. Czegoś, co było rzadkie, cenne. Była szczęśliwa. I wtedy zadzwonił telefon. Znowu Katarzyna. Ale tym razem odebrałam. Z drugiej strony rozległ się krzyk. Naprawdę? Serio mnie wykreśliłaś z listy prezentowej dla Zosi? Nie rozumiałam. Jakiej listy? Mama mi powiedziała, że Zosia rozsyłała kartki z życzeniami. Że rysowała prezenty. A ja nic nie dostałam. Nic. Jej głos był ostry, pełen złości. Oczekiwania. Odpowiedziałam spokojnie. Zosia robiła listę dla tych, którzy ją kochają. Którzy ją szanują. I dla tych przygotowała prezenty. Ty sama się z tej listy wykreśliłaś. Cisza. Po chwili znowu krzyk, bardziej histeryczny. Jesteś okrutna. Zawsze byłaś zazdrosna. Zawsze próbowałaś mnie karać, ale teraz posunęłaś się za daleko. Spojrzałam na Zosię, która właśnie podawała mi talerz z kutią. Uśmiechnęłam się lekko. Wesołych świąt, Katarzyno. Powiedziałam i się rozłączyłam.
Tamtego wieczoru, po raz pierwszy od lat, zasnęłam z sercem lżejszym niż kiedykolwiek. Bez maski. Bez udawania. Ale coś mówiło mi, że to jeszcze nie koniec. Bo Katarzyna nie przywykła do tego, by ktoś mówił jej nie. A kiedy ktoś, kto zawsze był słyszany, nagle spotyka ciszę, zaczyna walczyć o uwagę za wszelką cenę. Po Wigilii wszystko ucichło. Dosłownie i w przenośni. Telefon milczał, skrzynka odbiorcza pozostała pusta, a moje myśli, po raz pierwszy od wielu tygodni, mogły spokojnie wybrzmieć bez przerywanego dźwiękiem cudzych oczekiwań. W domu unosiła się jeszcze woń cynamonu, a na stole stał talerz z niedojedzoną kucią. Zosia bawiła się nowym zestawem kredek, z taką radością, jakby świat poza naszą kuchnią nie istniał. Ale ja wiedziałam, że to tylko cisza przed burzą. Cisza trwała trzy dni. W czwarty dzień po świętach, około ósmej rano, gdy szykowałyśmy się do szkoły i pracy, rozległo się pukanie do drzwi. Mocne, zdecydowane. Zosia spojrzała na mnie z niepokojem. Ja poczułam w sercu ciężar, który znałam aż za dobrze. Otworzyłam drzwi. Katarzyna. Stała w płaszczu, z wypiekami na policzkach, z oczami błyszczącymi od gniewu lub może od zimna. Za nią, nieco dalej, czekała nasza matka, Barbara, z ramionami skrzyżowanymi i twarzą pełną wyczekiwania. Naprawdę myślałaś, że to tak zostawimy? Zapytała Katarzyna, bez żadnego przywitania. Nie spodziewałam się wizyty o tej porze, odpowiedziałam chłodno. Zosia schowała się za moimi plecami. To był odruch. Naturalna reakcja dziecka, które czuje napięcie i szuka schronienia. Chcę porozmawiać. Teraz. Kontynuowała siostra. Spojrzałam na matkę. Ta westchnęła i dodała. To nie może tak dalej trwać, Agnieszko. Jesteś przewrażliwiona. Przesadzasz. Nie, mamo. Po prostu postawiłam granicę. I teraz nie wiecie, jak się z tym obejść. Zaprosiłam je do środka. Zosia poszła do swojego pokoju, choć wyraźnie nie chciała mnie zostawiać samej. Usiadły naprzeciw mnie przy stole, gdzie jeszcze kilka dni temu leżał opłatek. Teraz było tylko chłodne drewno i trzy pary oczu, moje, pełne zmęczenia, matki, zniecierpliwione, i Katarzyny, gniewne, nieprzejednane. Zrobiłaś z tego osobistą zemstę, zaczęła siostra. A to miał być mój dzień. Moja uroczystość. Rozumiem. Ale ty musisz zrozumieć coś innego. Nie możesz zaprosić mnie i jednocześnie odrzucić mojej córki. Nie ma mnie bez niej. To była decyzja logistyczna. Organizator, sala, menu, atmosfera. Nie chciałam dzieci. To był ślub, a nie kinderbal. Ale inne dzieci były zaproszone, przerwałam spokojnie. Katarzyna zamilkła.
Nie zaprzeczyła. Spojrzała na matkę, szukając wsparcia. Dobrze wiesz, że Zosia jest spokojna. Grzeczna. Nie rozrabia. Nie hałasuje. To nie była decyzja o dzieciach. To była decyzja o niej. I ty to wiesz. Barbara zsunęła okulary z nosa, potarła oczy. Westchnęła. Może byłaś zbyt surowa, Kasiu. Może rzeczywiście powinnaś przemyśleć? Nie. Nie będę przepraszać za swoje wesele. Nie zrobiłam nic złego. Spojrzałam na nią długo. Jej twarz była napięta, ale w oczach dostrzegłam coś jeszcze. Nie tylko złość. Strach. Strach, że nie kontroluje już sytuacji. Że po raz pierwszy to nie ona decyduje o narracji. Nie chcę twoich przeprosin, powiedziałam cicho. Chcę tylko, żebyś zrozumiała, że nie wszystko kręci się wokół ciebie. Że twoje decyzje mają konsekwencje. I że ja nie pozwolę więcej nikomu ranić mojej córki, nawet jeśli to będzie moja własna siostra. Barbara próbowała załagodzić. Może usiądziemy kiedy indziej, spokojnie, przy herbacie. Ale Katarzyna wstała gwałtownie. Wiesz co, Agnieszko? Zawsze byłaś dramatyczna. Ale teraz przeszłaś samą siebie. Żyj sobie w tej swojej iluzji moralnej wyższości. Ale nie licz na to, że jeszcze kiedykolwiek się odezwę. Skinęłam głową. W porządku. Naprawdę? To wszystko? Tak. Bo twój krzyk już mnie nie sięga. Wyszły, trzaskając drzwiami. Przez chwilę zostałam sama. Cisza wróciła, ale tym razem była inna. Ciepła. Oczyszczająca. Po chwili do pokoju weszła Zosia. Usiadła obok mnie, bez słowa. Po prostu wzięła moją dłoń i przytuliła ją do policzka. Już dobrze? Zapytała. Tak, kochanie. Teraz już dobrze. I naprawdę było dobrze. Po raz pierwszy od dawna miałam wrażenie, że zrobiłam to, co trzeba. Że nie tylko ją chroniłam, ale także uczyłam. Że miłość to nie tylko obecność, ale też granice. I że czasem największy szacunek rodzi się w ciszy, którą mamy odwagę wybrać. Ale historia nie zakończyła się na tym spotkaniu. Kilka dni później dostałam list. Ręcznie pisany. Nie od Katarzyny. Nie od matki. Od kogoś, kto obserwował wszystko z daleka. I postanowił w końcu zabrać głos. Minęło kilka dni od wizyty Katarzyny i matki.
W naszym domu znów zapanował spokój, nie ten wymuszony, który milczał pod warstwą niedopowiedzianych żalów, ale prawdziwy, wynikający z granic, które w końcu zostały postawione. Czułam, że coś się we mnie domknęło. Że wreszcie, po latach, stanęłam po stronie samej siebie. I mojej córki. To wtedy, w tę spokojną, styczniową sobotę, w skrzynce pocztowej znalazłam list. Nie był elektroniczny. Nie był anonimowy. Był napisany odręcznie, na kremowym papierze, z podpisem, którego się nie spodziewałam. Michał. Mój brat. Nie rozmawialiśmy od lat. Po wyjeździe za granicę nasze kontakty zanikły. Ostatni raz widział Zosię, gdy miała pięć lat. Pamiętam, jak odszedł z poczuciem, że w tej rodzinie nie da się oddychać, że wszystko kręci się wokół jednej osoby, a reszta musi się dostosować albo zniknąć. A jednak teraz napisał. Agnieszko, dowiedziałem się od mamy, co się wydarzyło na święta. Nie jestem zaskoczony. Chciałem tylko powiedzieć jedno, widzę cię. Zawsze cię widziałem. I wiem, że musiało być ci bardzo ciężko, kiedy wybrałaś milczenie zamiast kłótni. To był akt odwagi. Być może nie na wszystko mamy wpływ. Nie zmienimy charakterów innych ludzi. Ale możemy zdecydować, kto zasługuje na miejsce przy naszym stole. I ty to zrobiłaś. Chciałbym, byś wiedziała, że jestem z ciebie dumny. Przylatuję do Polski w lutym. Czy moglibyśmy się spotkać? Chciałbym poznać Zosię taką, jaka jest dziś, i powiedzieć jej, że w tej rodzinie jest ktoś, kto nie pozwoli, by czuła się nieważna. Z serdecznością, Michał? Po przeczytaniu listu siedziałam długo w milczeniu, z dłonią na papierze, który drżał lekko w świetle poranka. Czułam coś, czego dawno nie doświadczyłam, uznanie. Nie tylko od brata. Od życia. Kiedy Zosia wróciła z zajęć muzycznych, wręczyłam jej kopertę. To od twojego wujka Michała. Spojrzała na mnie z ciekawością, rozrywając ostrożnie papier. On pamięta o mnie? Zapytała niepewnie. Nie tylko pamięta. Chce cię poznać. I powiedzieć coś bardzo ważnego. Jej oczy napełniły się łzami. Przytuliła się do mnie z taką siłą, jakby chciała zatrzymać ten moment na zawsze. Mamo, to najpiękniejszy prezent, jaki mogłam dostać. I wtedy zrozumiałam. Nie musiałam niczego odbudowywać z Katarzyną. Nie musiałam walczyć o aprobatę mamy. Nie musiałam być częścią rodziny, która nie widziała mojej córki takim wzrokiem, na jaki zasługiwała. Bo wystarczyło jedno, obecność ludzi, którzy widzą nas naprawdę. Miesiąc później Michał przyjechał.
Spotkaliśmy się w kawiarni na Starym Mieście, gdzie zimowe słońce odbijało się od zasp na chodnikach. Przyszedł wcześniej. Czekał z dwiema gorącymi czekoladami i kwiatem dla Zosi. Kiedy weszła, uśmiechnął się szeroko i powiedział: Ale urosłaś. I jesteś dokładnie taka, jakiej się spodziewałem. Rozmawialiśmy przez dwie godziny. Michał słuchał, zadawał pytania, śmiał się z Zosi. I kiedy nadszedł moment pożegnania, powiedział do mnie szeptem: Nie zmieniaj się. I nie pozwól nikomu przekonać cię, że miłość to obowiązek. Miłość to wybór. A ty wybrałaś właściwie. Od tamtej pory minęło kilka miesięcy. Katarzyna nie odezwała się. Barbara przysłała kartkę wielkanocną z podpisem Mama. Nie odpisałam. Nie ze złości. Po prostu nie musiałam już odpowiadać. Zosia nadal rysuje kartki na święta. Ale teraz robi to z większym spokojem. Wie, kto na nie zasługuje. I nie boi się już pytać, dlaczego ktoś jej nie zaprosił. Bo ja jej pokazałam, że jej wartość nie zależy od czyjejś listy gości. W życiu nie zawsze dostajemy to, czego chcemy. Ale czasem, w milczeniu, otrzymujemy to, czego naprawdę potrzebujemy – uznanie. Spokój. Miłość, która nie wymaga walki. Zosia często mówi mi teraz: Mamo, jesteś moją rodziną. I to mi wystarcza. Uśmiecham się, bo wiem, że od tej jednej decyzji nie pójścia na ślub wszystko się zmieniło. Nie na gorsze. Na prawdziwe.